Szanowni Państwo, na poprzedniej sesji lutowej został zgłoszony wniosek o niezwiększanie wartości kosztorysowej zadania, które dosłownie brzmi: Gminne Centrum Przesiadkowe w Sokółce, przebudowa byłego budynku dworca PKP w Sokółce wraz z budową infrastruktury towarzyszącej. To zadanie dzisiaj jest umieszczone ponownie w uchwale dotyczącej zarówno zmian w wieloletniej prognozie finansowej, jak i zmian w budżecie gminy Sokółka, razem z zadaniami, które są wręcz konieczne do wykonania. Chciałabym zadać pytanie panu burmistrzowi, czy coś zmieniło się w związku z tym, być może coś zaistniały takie okoliczności, które pozwalają na to, żeby ponownie głosować nad zwiększeniem zadłużenia gminy Sokółka. No to o to zadłużenie tak naprawdę głosujemy na każdej sesji. Za każda sesja to zwiększenie zadłużenia gminy Sokółka. Chciałabym tylko uzyskać odpowiedź na pytanie, czy coś zmieniło się przez ten miesiąc od ostatniej sesji, czy zostały podpisane choćby jakiekolwiek umowy wstępne z potencjalnymi najemcami biurowca w centrum przesiadkowego, czy centrum przesiadkowego. Bardzo proszę. Pana burmistrza poproszę o odpowiedź.
Dziękuję, proszę pani skarbnik.
Ja chcę się odnieść w kwestii zadłużenia, o którym wspomniała pani radna, ponieważ jeżeli chodzi o środki 843 tysiące, pochodzą one z Funduszu Inwestycji Lokalnych, są to środki znaczone, są to środki, które wcześniej zostały przeznaczone na budowę biblioteki. Z racji tego, że nie zostały wykorzystane w pełni, dostaliśmy przyzwolenie z Urzędu Marszałkowskiego, aby te środki przekazać na inną inwestycję. A więc zwiększenie zadłużenia w ogóle nie jest związane ze zwiększeniem nakładów, o które wnosimy do inwestycji Gminne Centrum Przesiadkowe. Zwiększenie zadłużenia w obecnym projekcie uchwały wynika przede wszystkim z dodania nowej inwestycji, o nazwie, która jest zamieszczona w uchwale budżetowej. Dotyczy ona budowy dróg w miejscowości Wierzchłowce, Wysokie Laski i Gryły. Kwota całej inwestycji wynosi 7 milionów 904 tysiące, z czego 5 milionów jest to dotacja, którą uzyskamy z Urzędu Marszałkowskiego. Także zadłużenie, które jest przedstawione w dzisiejszym projekcie uchwały budżetowej i w projekcie WPF-u, wynika przede wszystkim z wprowadzenia tej inwestycji, a nie ze zwiększenia środków na Gminne Centrum Przesiadkowe.
Dziękuję. Kto z Państwa chciał zabrać głos?
Panie Przewodniczący, czy można?
Proszę kontynuację.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Nie chciałbym ponownie powtarzać argumentacji przedstawionej na poprzedniej sesji. Niejako w uzupełnieniu chciałem zwrócić uwagę, że umowa na wykonanie Gminnego Centrum Przesiadkowego w Sokółce została zawarta w miesiącu październiku 2022 roku na ówczesnym poziomie cen. Te 843 tysiące to z jednej strony jest wysoka kwota, ale z drugiej strony, patrząc do wielkości całej inwestycji, oczywiście poza kanałem deszczowym, czyli 37 milionów, to jest nieco ponad 2%. Te 2%, tylko 2% pozwoli nam osiągnąć pewną zdolność, nazwijmy to zdolnością operacyjną, aby doprowadzić budowę i skrócić okres wykonania tej inwestycji. Przypominam, że planowany w podpisanej umowie to jest kwiecień 2026 roku. Mamy sygnały od wykonawcy, że możliwe jest wykonanie tak ważnej inwestycji dla mieszkańców, dla miasta przed końcem tego roku. Ponownie zwracam uwagę, że kwota 5 milionów 400 na budowę kanału deszczowego przypisana do inwestycji Gminnego Centrum Przesiadkowego, faktycznie zwiększająca tą wartość tej inwestycji, jest inwestycją w sieć kanalizacyjną, jest pierwszym etapem wykonania kanału magistralnego dla miasta Sokółka z możliwością refundacji środków po złożeniu wniosku do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Możliwa refundacja na poziomie 79,71%. Cały wniosek na odcinek kanału przy Gminnym Centrum Przesiadkowym 261 metrów, od Ronda Solidarności do wylotu przy ulicy Nowej 485 metrów i zbiorniki retencyjne w widłach rowu S31 i kanału Sokółka. Wartość inwestycji około 20 milionów, możliwość uzyskania dotacji około 15 milionów. Myślę, że te rzeczy oraz fakt, że dokonywanie adaptacji przez potencjalnych najemców może spowodować utratę w części gwarancji, do czego doprowadzić nie możemy. Biorąc pod uwagę te wszystkie fakty dzisiaj przytoczone i wcześniej, ponownie wnosimy o zwiększenie wartości inwestycji. Dziękuję.
Dziękuję.
Chciałbym jeszcze dodać, bo pani radna zadała pytanie, czy zostały zawarte jakieś umowy na najem.
Proszę, panie burmistrzu.
Nie, do tego momentu jeszcze nie zostały zawarte umowy na najem. Nie jest to jeszcze ten moment, w którym możemy to robić. Natomiast mówiłem to wcześniej, mówię to po raz kolejny. Prowadzimy rozmowy, one są już bardzo zaawansowane i przypuszczam, że na następną sesję Rady Miejskiej będziemy mogli Państwu przedstawić już konkretne, czy też w części konkretne rozwiązania, jeśli chodzi o najem.
Dziękuję. Proszę pani radna jeszcze raz.
Dziękuję za odpowiedź, ale usłyszeliśmy tak naprawdę to samo, co było i miesiąc temu, czyli to, że 840, skąd pochodzą 843 tysiące, to wszyscy wiemy. To, że muszą być przeznaczone na inwestycje, to też wszyscy wiemy. Ale dalej pytanie moje jest takie same, które było miesiąc temu. Czy nie mamy innych inwestycji? Czy to jest najbardziej pilna inwestycja? Przecież rozpoczynamy nowe, które są naprawdę konieczne. Czy te pieniądze nie powinny być wykorzystane na nowe inwestycje albo uzupełnić braki w tych, które naprawdę są pilniejsze do wykonania? W związku z powyższym ponownie, tak jak miesiąc temu, bo nie widzę żadnej różnicy między wyjaśnieniem dzisiejszym a wyjaśnieniem sprzed miesiąca, ponownie składam wniosek o niezwiększanie wartości kosztorysowej zadania pod nazwą Gminne Centrum Przesiadkowe w Sokółce, choćby dlatego, żeby to zadanie było oddzielone od pozostałych zadań, które są konieczne do wykonania w Sokółce.
Dziękuję, proszę panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, oczywiście wszystkie zadania, które realizujemy inwestycyjne w naszej gminie są ważne. Wprowadzamy zadania, które są wykonalne i do wykonania możliwe z dofinansowaniem. Przykładem tego jest droga w Wierzchłowcach i droga Igryły Wysokie Laski. A więc te inwestycje są finansowane i zapewniamy tutaj finansowanie. Natomiast uważam, że zakończenie inwestycji tak ważnej dla naszego miasta jak Gminne Centrum Przesiadkowe, widzimy jak ta praca postępuje, widzimy efekty. Uważam, że naprawdę jest uzasadnione to, że proponujemy Państwu po raz kolejny podejście do tego tematu i po raz kolejny zagłosowanie, przegłosowanie zwiększenia budżetu na tę inwestycję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę jeszcze raz.
Ja tylko odpowiem. Rzeczywiście te inwestycje, które pan burmistrz wymienił, są bardzo ważne i to są nowe inwestycje, które gmina realizuje i bardzo dobrze, że je realizuje. Niemniej jednak dworzec też jest bardzo centrum przesiadkowe, bo zwracał pan uwagę, żeby nie używać określenia dworzec, chociaż w samej nazwie jest przebudowa budynku dworca, no ale to już zostawmy. W każdym bądź razie jest to też zadanie konieczne do wykonania. Nie znaczy to, że teraz trzeba to zostawić i nie wykonać, ale moglibyśmy spróbować wykonać je w ramach posiadanych środków, a nie brać kolejne znowu na doposażenie centrum przesiadkowego. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę, panie przewodniczący Tochin.
Panie burmistrzu, ja mam nadzieję, że jeśli dzisiaj będzie pozytywne przegłosowanie tego dofinansowania centrum przesiadkowego, to ta inwestycja zostanie zakończona i będziemy mogli w końcu świętować otwarcie tego budynku z terenem. I mam nadzieję, że ten temat się skończy. Ja bym chciał też spytać o inne inwestycje, które dla mnie są bardzo, bardzo istotne. A są to cztery inwestycje, przede wszystkim na początku przedszkole numer 4, boiska przy szkole numer 1, boiska przy szkole numer 2 i rozbudowa czy to modernizacja obiektu OSIR, czyli stadionu miejskiego. Nie ukrywam, że jeśli chodzi o kwestię przedszkola numer 4 i boisk, to mija pierwszy kwartał. Myślę, że takie inwestycje najlepiej też rozpoczynać w okresie letnim, kiedy nie ma nauki, kiedy dzieci gdzieś tam nie chodzą do szkoły. No i chciałbym usłyszeć konkretną odpowiedź, jaka jest teraz sytuacja z tymi kwestiami w gminie, czy te inwestycje mają możliwość rozpoczęcia w tym roku i jakie jest podejście po prostu organu wykonawczego do tej sytuacji z tymi inwestycjami. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, panie burmistrzu.
Odpowiadając panu radnemu, nie zmienia się nasz zamiar związany z tymi inwestycjami, o których pan radny powiedział. Co do przedszkola numer 4, jesteśmy na etapie wykonywania projektu tego przedszkola, więc jeszcze do momentu realizacji trochę czasu przed nami, a więc panie radny, wykonujemy projekt. Co do boisk przy szkole numer 1 i przy szkole numer 2, jesteśmy przygotowani do złożenia wniosku, natomiast został przesunięty termin konkursu do złożenia dokumentów na koniec czerwca tego roku, a więc tutaj do tego momentu nic się na razie nie zadzieje z uwagi na to, że jesteśmy uzależnieni w pewien sposób od środków zewnętrznych, w istotny sposób od środków zewnętrznych, ale nic się w naszym podejściu do tego tematu nie zmienia. Również projektujemy, pan o tym nie wspomniał, ale jeżeli mówimy o obiektach sportowych, to przypomnę, że przygotowujemy się do złożenia wniosku na przebudowę, remont boiska Orlik przy szkole numer 3 na osiedlu Zielonym. To też jest na etapie w tej chwili przygotowywania się do złożenia wniosku. Jesteśmy na etapie przygotowywania się do złożenia wniosku. A więc te wszystkie prace, które założyliśmy, z naszej strony są realizowane i wykonywane.
Dziękuję. Czy ktoś z państwa jeszcze chce zabrać głos? Tak. Zamykam dyskusję. W związku z tym będziemy głosować wniosek formalny. Może pani usprecyzować, żeby nie pomylić się.
Wniosek o niezwiększanie wartości kosztorysowej zadania Gminne Centrum Przesiadkowe w Sokółce, przebudowa byłego budynku dworca PKP w Sokółce wraz z budową infrastruktury towarzyszącej.
Dziękuję. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem tego wniosku, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw?
Widziałem panią. Proszę trzymać, kto jest przeciw. Proszę niektórym wyżej trzymać. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Pani Marto, głos wstrzymują, bo pani dwa razy rękę podnosiła. Tak, czy... Dziękuję. Także za było 10, przeciw 1. Przepraszam, za był 1, przeciw 10, wstrzymujących się 9. Także wniosek nie przeszedł.